Siemka. Nagrywam nowy odcinek razem z Dawid 2014 10. Tym razem gramy na Craftedzie, serwerze kogo?
Doknesa.
Doknesa. Doknesa, tym razem działki Masters. No i stworzyliśmy swoją działkę. Zaczniemy sobie grać. Dawid jest akurat tym razem właścicielem, ja jestem moderatorem.
Trzeba wyciąć te drzewa, ponieważ ja bym tu chciał zrobić jakąś bazę.
Spoko. To ja też zajmę się wycięciem tych drzew. Dobra. Będę musiał to jeszcze jakoś zmontować. Mniejsza o to. Dobra. Dobra. Może nam jakiś klan założę. Jak myślisz? Czy nie?
Ale czemu te drzewa się w ogóle nie niszczą?
Czy nie? Czekaj, konto. Może ja zrobię... Wykup te drzewa, a ja zrobię zejście do cave'a. Jakiegoś. Muszę. Właśnie te shadery. Czekaj.
Te drzewa się nie chcą wykopywać, w czym jest problem. O, jabłko. Ty chcesz jabłko?
Nie. To na razie. Poczekaj. Czy da się pochodnie? Kit grać. No mam kit grać, kurde.
Nie wiem, że chyba kupić itemy.
Chodzi mi o to, że chciałbym, żebym miał pochodnie, dostęp do pochodni, bo na razie mam konto jakby zerowe, co nie?
No.
Poczekaj, zobaczmy sobie. Crafting. Zrobię skrzynki. Dobra. Wrzucę tutaj tego kita i te niepotrzebne mi na razie itemki. Ogólnie. Dobra. Ej, chcesz ciastka? Troszkę ciastek? Bo mam
Ej no, ciastka. Lubię ciastka. Ciastka.
ciastka.
O 16 ciastek?
Idę połowić, bo mam wędkę. Proszę. Idę połowić. Jak coś to się...
Jak coś, to te wędki chyba nie działają.
Serio? Nie, działają, działają. Dobra, tam jest blisko jezioro.
Bo ja próbowałem i nic mi nie wyłowiło.
Nowy teren. O, mam cave'a! Tepaj. Do mnie. Mam węgiel.
Już poczekaj.
Tepa.
Ciastko, klucz, sadzonka.
Kurde, jaka duża ruda żelaza.
Dobra, już.
A nie, to jest koper. Aha. Okej. Okay. Accept.
Pisałem TPO.
Zaakceptowano prośbę. O, siema, patrz, tu jest cave. Kopię tutaj węgiel na razie.
Ej, to jest moja działka. Patrz.
Mamy chyba cave'a i jest nasza działka. Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest na mojej działce. Ten cave.
Na naszej, naszej, naszej.
No to. Wolny teren.
Ej, mam pochodnie, mam pochodnie. Chcesz? Ej, chcesz pochodnie? Bo ja nie potrzebuję, bo ja mam ten. O, jest działka, działka, jest nasza działka. Ja tutaj cave'a pozwiedzam. Aha, fajny cave.
Tutaj dam jedną pochodnię.
Ja idę łowić chyba. A ciekawe, czy można się tu bić. Tam jest trzcina! Albo poczekaj, ja po prostu... Albo czekaj, co by tu można było jeszcze porobić? Czekaj, ja się tepnę. Działka. Okej, ja jestem na działce.
O, siema.
Siema, siema. <clears throat> Jezus, co za czat głupi.
Ja zbuduję jakiś dom.
Patrz, wyzywają od tych. Jezus Maria. Dramat.
Dawaj, zgłosimy ich za przeklinanie.
No, właśnie. Jak on się nazywa?
Wojtek coś tam stoi.
Czekaj.
Nie.
Report. Wojtek. No ale kurde, chłopa chyba pogięło.
Zreportowałem.
No ja też właśnie. Ma chłop dwa zgłoszenia.
To w Minecrafta grają dzieci. Dla ten przeklinę.
No właśnie. No. Macie oscypki? Oscypki. Nie wiem, jak to się czyta. Chłop nie umie pisać chyba.
Ciemnoscypki.
Nie wiem, co to jest. Wiesz, co to jest? Wiem, co to są oscypki.
No.
Ale nie wiem, co to są loscypki.
Noscypki. A, chyba nożyczki ten. Te do zacinania ten owiec.
Masz owce?
No jak masz owce, to te nożyce chyba do przecinania.
A.
No o to mi chodzi.
Dobra, chyba spoko, już mamy ten teren. Przydałoby się jakąś bazę zrobić. To czekaj, to ja... To weź, ja się udam do cave'a, ty zbuduj jakąś bazę.
No dobra. Tylko te sadzonki. A dużo tu drzew pierwsze.
Ja mam dwie sadzonki i są... Mam jeszcze jest w skrzynce są jakieś sadzonki chyba.
Ale właśnie sadzonki są takie niepotrzebne.
A, no w sumie. W sumie potrzebne, bo jak będziemy potrzebowali drewna, to żeby nie kupować, tylko sobie zasadzić.
One budują.
Co nie? Ja się podkopię chyba na poziom diaksów.
Najlepiej jakbyśmy mieli pochodnie. Znaczy nie pochodnie, tylko
Ja mam... Dałem ci pochodnie, dałem ci pochodnie.
jakbyśmy mieli krzesiwo, żeby to podpalić.
No, na przykład.
I by się teren zwolnił.
Ej, no i to by się szybko ten zniszczyło. Prawda. Coś duże.
Co na sadzonce dębu robiła sadzonka brzozy?
Ja taką... Nie wiem. Minecraft jest nielogiczny. Mam węgiel znowu. Kopię węgiel.
A jego jeszcze nie wywalili.
Ej, wywaliło mnie! Kurde.
Serwa? Serwera?
Dosłownie. No z serwera mnie wywaliło.
Aha.
Kurde.
I najgorsze jest to, że itemy wypadają, jak zginiemy.
A no. Kurde. Jestem, dobra już.
Czemu te sadzonki się odradzają? Boże, ktoś ma level 35.
Który? No dosłownie stary. My mamy Mamy apis, kurde.
35. 30.
Spoko.
Ja mam pierwszy, ty masz zerowy.
No. Po co mam przywitać jakiegoś chłopa?
Ale poziom działki mamy trzeci.
No właśnie. To trochę dziwne. Bo niby mamy pierwszy, ale poziom działki mamy trzeci. Ja właśnie lubię takich ludzi, którzy...
O nie.
Czekaj, czekaj, mam cave'a.
Czemu ktoś ma na imię Elo Elo Peter?
Nie, mam złe wspomnienia z nickiem Peter. A szczególnie z nickiem Peter 22711.
Tak, nie. Tak. Najgorszy gracz Minecraftu.
Dosłownie. Nie wiem, czy wy wiecie, <clears throat> widzowie, ale my sobie gramy z Dawidem na naszym serwerze prywatnym. To o, kurde, on grał z nami. Kolega z klasy tam. <clears throat> Mniejsza. I kurde, chłop nam rozwalił prawie cały serwer. I mamy złe wspomnienia.
No. Weź dobrze, że go tutaj nie ma, bo by nam zniszczył cały serwer.
No, pewnie Doknesowi by zniszczył ten serwer.
To, że my go zbanowaliśmy ze serwera, to mu nic nie zrobiło.
No nie, ale dobrze, że go zbanowaliśmy. Powiem, że usunę chyba filmy i zrobię od nowa kanał. Nie znam chłopa i chyba chłopa nie zasubskrybuję. Bo go nie znam. Chyba że jeśli to oglądasz, to nie wiem. Mam dripstone'y?
Dobra, ja już nam robię bazę.
Kurde. Szkielet, cholera. <clears throat> Dobra. Zjem ciastko. Albo nie, stejka. <clears throat> Kurde, jaki duży cave. Aha.
Ja nam robię domek.
Poka. Ja mam trochę żelaza i trochę <clears throat> trochę żelaza, trochę węgla. Standardowo, przypalę. Ja jakoś go ładnie powiększę troszkę. Tylko muszę drewno skołować sobie. <clears throat>
Ale jak coś to nam nie bierz drewno z domku.
Dobra, tylko chciałem tutaj powiększyć.
Aha, no. Nie no, po co powiększać?
No, żeby był troszkę większy.
Pięciokratkowy wystarczy.
No dobra. To na dole, niżej zrobię. To zrób tutaj ścianę, a ja zrobię zejście do magazynu.
4, 5, 6, 7, 8.
<clears throat> Zrobię zejście do magazynu. To będzie magazyn jeszcze. Węgiel. Kurde. Jak dobrze.
O, tak magazynu.
Chodzi mi, że będzie zejście.
Raczbiny, a pan swojego... A.
O.
O.
No chodź, chodź, chodź. No dawaj. Zrobię jeszcze. Tutaj muszę jakoś to rozkopać. W ogóle znam taki serwer.
Skąd ja mam dwa węgle?
W ogóle znam taki serwer Minecrafta. On się nazywa InkMC, co nie? I na nim masz darmową rangę VIP.
No.
Możemy na nim potem zagrać. Nie, nie dam szyb. Za darmo.
Nic za darmo. Napisałem. <laughs> Kurde.
A co? Czekaj.
No widzisz, co napisałem? Nie.
Ano.
Nic za darmo. <laughs> On napisał, da ktoś szybę? Szyby? A ja napisałem nie. Nic za darmo.
No, nie ma nic za darmo.
No właśnie. Dobra, zrobię tutaj jakoś prowizorycznie.
O. To jest...
Dobrze napisałeś. Dobrze.
Bo kurde, po co się tym chwali?
No właśnie.
Bo mógłby to zachować dla siebie, a nie musi chwalić.
Zasol. Zamknij się. Lucek. Zamknij się, Lucek. Kurde, nie będzie denerwował Dawida.
No.
Ale mu napisałem Lucek.
Ej, ej.
Co? Piterek. Co ma, jaki ma level Piterek? No właśnie, ma zerowy. Nie lubimy Piterków.
Nie lubimy Peter.
Peter, jeżeli to oglądasz, to cię nie pozdrawiam. Zaraz przekleństwa będziesz mówił. Raczej ty.
Ej, zgłaszamy go?
Nie wiem, możesz. Weź go zgłoś może. W sumie, to prawda. Zgłoszę.
Potrzeba szyb.
Report.
Potrzeba szyb.
Elo. Ok.
O, szkielet.
Zabiję go. Nie spam tak, tylko co chwilę jak ci się przeładuje, ok? Bo gramy na nowszych wersjach.
Mhm.
Tak, żebyś wiedział. Robię, nie wiem, możesz sprawdzić, czy ładnie ten magazyn zrobiłem.
Oho. Ogórek.
Idę.
Ogórek.
Idę, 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 idę.
Ogórek. Ogórek.
Wziąłem go z zaskoczenia, chłopa.
Dobrze, że nie wybuchł.
No dobrze. O, ciekawe, czy zniszczą.
17, 1 na 17 graczy śpi.
Ale my nie śpimy, bo trzeba robić bazę.
A poza tym coś śpi na publicznych serwerach.
No właśnie. Więc nikt nam nie każe.
Ej, zrobić taki dach krótszy, czy taki trochę dłuższy?
Nie wiem w sumie. Zawitał na serwer po raz pierwszy. Alo, Maja. Maja. Maja, Maja. Kurde.
Ale która moje?
No nie wiem. Ciekawe, czy Maja B. Ze szkoły. Ej, chodź na chwilę. Do mnie.
Poczekaj.
Ustaw się koło mnie na chwilę.
Już idę. No.
Więc ogólnie to tak, to by był ten ostatni, ten pierwszy odcinek z działek na serwerze. Myślę, że jutro wleci, nie wiem, może od Dawida tym razem na kanale. Zobaczymy jeszcze.
Nie, ja nie nagrywam.
No, najwyżej jutro wleci kolejny odcinek. My jeszcze po nagrywkach coś tam porobimy. Zrobię tam jakiegoś posta, pokażę wam te zdjęcia. Więc cześć, cześć.